Język ich modlitwy jest dla Europejczyka niezrozumiały. Religia na ogół nieznana. Grozę budzą ci wyznawcy, którzy z imieniem Boga na ustach sieją śmierć. Mimo że większość powtarza słowa proroka. Najlepszym muzułmaninem będziesz, gdy nakarmisz głodnych i pokój będziesz głosił znajomym i nieznajomym. Islam jest jeden, niepodzielny. I muzułmanie tworzą jedną wspólnotę ludzi, niezależnie od kolorów skóry, pochodzenia. Tu w Królestwie Katar jest bogato, ale mały kraj Półwyspu Arabskiego nie zasłynął dzięki bogactwom. Katar stał się słynny za sprawą telewizji Al Jazeera. Ta kontrowersyjna stacja pokazała taśmy islamskich ekstremistów, przedstawiające brutalne egzekucje. Wsławiła się również publikowaniem wypowiedzi Bin Ladena i innych szefów terrorystycznej Al-Kaidy. Kanał nie podlega cenzurze. Ma dojście do ludzi i miejsc niedostępnych dla niemuzułmanina. Jednocześnie krytykują go kraje arabskie. Jest na przykład zakazany w Iraku. Tej telewizji nie cierpią również Amerykanie za emitowanie apeli Husajna wzywających do oporu za dopuszczanie do głosu ekstremistów. Telewizja narażała się Arabii Saudyjskiej, Żydom i Palestyńczykom. Zyskała miano radykalnej. Kładzie nacisk na informacje i ścieranie się opinii. Występuje przeciwko islamskim fundamentalistom. Szokuje wywiadami z mordercami. Walczy ze stereotypami.
Chcieliśmy odkręcić zło, jakie zostało zakręcane przez niekompetentnych muzułmanów. Chcieliśmy powiedzieć, że i protestować, i powiedzieć stop, islam to nie jest tak.
Szok po wydarzeniach z 11 września i zbrodnie Al-Kaidy zmieniły nastawienie do islamu. Coraz powszechniejsze stało się przekonanie, że Koran to zbiór haseł wzywających do ataków na niewiernych. Argumenty przeciwników, przypominających, że islam jest religią pokoju, straciły moc w zestawieniu z listami tysięcy ofiar. Takie żniwo zebrali w ciągu ostatnich lat muzułmańscy terroryści.
Western countries
Kraje zachodnie są zdominowane przez bardzo ograniczony punkt widzenia w sprawach islamu.
dominated by the very, very narrow, very narrow point of view about Islam. Just they focus on very, very bad things.
Po prostu koncentrują się na bardzo złych rzeczach,
And these bad things are available in every religion.
takich, które mogą zdarzyć się wśród przedstawicieli każdej religii.
So they don't know about Islam, about Arab people, but that they are shepherds, camel shepherds.
Zachód nie zna islamu i Arabów. Uważa, że jesteśmy pasterzami wielbłądów, że mamy po 4 żony.
We get married to 4 women, or just they focus on something really is even is, you know, finished, died out.
Po prostu skupia się na czymś, co dawno nie istnieje, co już umarło. Współczesny stereotyp islamu to obraz zamaskowanego terrorysty-mordercy i bitej kobiety. Mediów nie interesują zawiłe dzieje islamu i zasady muzułmańskiego prawa. Choć właśnie media mogłyby pomóc tym muzułmanom, którzy chcą walczyć z terroryzmem i nienawiścią wobec Zachodu. Do tego potrzebna jest rzetelna wiedza i zrozumienie. Al Jazeera stara się być obiektywna.
I can give you numbers about how many hours Mr.
Mogę podać liczby mówiące o tym, jak wiele godzin pan Bush i inni amerykańscy politycy zajęli w czasie naszych transmisji.
Bush and all other US officials have taken of our transmission space. Now, if we give this much to US officials, whether military or civilian, why don't we give
Jeżeli dajemy tak dużo przestrzeni amerykańskim osobistościom cywilnym czy wojskowym, to dlaczego nie mielibyśmy poświęcić części naszego czasu antenowego dla innych punktów widzenia?
a segment of our air transmission to the other point of view, to the opponent point of view, just like we do with any other situation?
Dla przeciwnych punktów widzenia, tak jak czyniliśmy to w każdej innej sytuacji.
I mean, in Iraq, we give adequate space and similar space to all conflicting views.
Na przykład w Iraku daliśmy taki sam czas lub bardzo podobny czas wszystkim stronom konfliktu.
We do this in Iraq, in Syria, in Jordan, in Palestine.
Tak było w Iraku, tak było w Syrii, Jordanii, Palestynie. Jesteśmy pierwszym kanałem informacyjnym w świecie arabskim, który gościł oficjalnych przedstawicieli Izraela.
This is the first news channel in the Arab world that hosts Israeli officials.
Na Bliskim Wschodzie polityka, walka o niepodległość, konflikty i terroryzm mieszają się z religią. Reporterzy Al Jazeera, w większości muzułmanie, relacjonują wydarzenia, do których mają osobisty stosunek, ale muszą patrzeć na nie chłodnym okiem.
The cost of being objective is self-suffering.
Własne cierpienie jest kosztem obiektywizmu.
I remember in Iraq, I saw children who they have one breathing machine and like a cube of 20, 30 kids.
Pamiętam, to było w szpitalu w Iraku. Widziałem dzieci mające tylko jedną maskę tlenową do oddychania. Stały w kolejce, 20, 30 podawały sobie tę maskę jedno drugiemu, żeby każde mogło oddychać choć przez kilka sekund.
Just they move the machine from one kid to another. Just he could take a few, you know, just for a few seconds.
Widziałem dzieci, które umierały na moich oczach.
And I saw some of their children died in front of my eyes. I am a human being.
Jestem człowiekiem, jestem dziennikarzem, ale w pierwszym rzędzie jestem człowiekiem.
I'm a journalist. But before being a journalist, I'm a human being. I remember I left the place, out of the building, 5 times, crying and coming back to continue filming.
Pamiętam, jak musiałem opuścić to miejsce. 5 razy wychodziłem z budynku, żeby się wypłakać, a potem wracałem, żeby dalej filmować.
Największą szkodę wyrządzili islamowi talibowie, wychowankowie tradycyjnych uczelni koranicznych. Na granicy pakistańsko-afgańskiej powstała sieć takich szkół, łączących wychowanie religijne z edukacją militarną. Do szkół przyjmowano głównie sieroty z Afganistanu, kształcąc je na fanatycznych wyznawców islamu. Po upadku komunistów w Afganistanie młodzi ludzie stworzyli skrajnie fundamentalistyczne ugrupowanie. Talibowie, wspierani przez Arabię Saudyjską i Pakistan, udzielali poparcia wszystkim organizacjom islamskim walczącym z niewiernymi, także ugrupowaniom skrajnie terrorystycznym. W 1997 roku przejęli kontrolę nad Afganistanem. Obciąża ich śmierć 400 tysięcy ludzi. Nowa władza zabroniła wszelkich rozrywek i telewizji, a nawet muzyki. Wsławiła się niszczeniem zabytków innych kultur. Sprzeciwiała się nauczaniu i pracy kobiet. Talibowie udzielili pomocy Osamie Bin Ladenowi, który organizował i doskonalił w Afganistanie swoją siatkę terrorystyczną. Przy ich poparciu w specjalnych obozach szkolili się najgroźniejsi, fanatyczni zabójcy z Al-Kaidy, odpowiedzialni m.in. za porwanie niewinnych ludzi i ich wyjątkowo brutalne egzekucje. Amerykanie obalili talibów w 2001 roku. Ale fundamentaliści nie dają za wygraną. Afganistan znów staje w ogniu. Rozpoczyna się wojna domowa. Siły NATO wspierają wybrany demokratycznie rząd. W ich skład wchodzą także polskie oddziały wojskowe.
If you want to maintain your credibility among your viewers, you have to stick to your principle, which is to give room and space to this opinion and give equal room and space to the other opinion.
Jeśli chcesz zachować wiarygodność wobec widzów, musisz być zgodny ze swoimi zasadami. To znaczy dać miejsce i przestrzeń dla określonych opinii i jednocześnie dać taką samą przestrzeń i miejsce dla opinii przeciwnej.
If you take the side of any of these conflicting sides, you will lose your credibility.
Jeśli poprzesz jakąkolwiek ze stron konfliktu, stracisz wiarygodność.
People will say, aha, you are not giving adequate time to the other opinions, and therefore they will switch to another channel.
Ludzie powiedzą, aha, nie dajesz odpowiedniego czasu na przeciwną opinię i wtedy przełączą telewizor na inny kanał. Europejczykom trudno zrozumieć, jak funkcjonuje państwo, którym rządzą duchowni, a obowiązujące prawo opiera się na świętej księdze. W Iranie o wszystkim decydują ajatollahowie, choć państwo ma własny parlament i świeckiego prezydenta, marzącego o mocarstwowości swojego kraju. W tym państwie zdumiewa surowość kar za przekroczenie zakazów. To na przykład 75 batów dla kobiety za brak chusty na głowie.
Władze Iranu kontynuują program nuklearny. Wzbogacanie uranu ma służyć celom pokojowym.